Cześć, witam Was kanał Kury Ozdobne. A w dzisiejszym odcinku jeden ze smutniejszych odcinków na kanale. Choć stado pięknie się prezentuje. Tutaj piękna kureczka młoda, ruda, z różą oczywiście na głowie. Chociaż stado się pięknie prezentuje, to smutny dzień, bo zaliczyłem, można powiedzieć, pierwsze straty w tym roku i co w dodatku bardzo, ale to bardzo bolesne. Ponieważ zdechł mój kogut, ten, który miałem zostawić go na następny rok. Nie ten, ten dobrze się trzyma, tylko ten drugi. Brązowy, z czarną szyją, z czarnym ogonem, w białe, białe kropki. Ten, który był chory i myślałem, że już jest mu lepiej, a niespodziewanie któregoś dnia po prostu znalazłem go zdechłego. No jest mi bardzo przykro z tego powodu. No ale cóż, taka jest hodowla. Tak jak mówię, to są chyba pierwsze straty moje w tym roku, bo nie przypominam sobie innych strat. Nie licząc oczywiście tych kurczaków, które pierwszego dnia czasem zdychają po wykluciu się z jajek. Znaczy właśnie nie wykluwają się z jajek, tylko nie mogą się wykluć. No to tam też były ze dwa takie kurczaki, no ale tego to nie liczę, bo wiadomo, to jest nieuniknione. Nie wszystko się zawsze wykluwa. Tutaj młode kurki. <laughs> Muszę im zaraz wody przynieść. Myślę, że będę rozglądał się nad nowym kogutem, no bo chciałbym jednak dwa koguty na następny rok. A być może już się rozglądałem, kto wie, ale tego dowiecie się w następnych odcinkach. Tutaj w tej sprawie kogutków już ktoś się kontaktował, kilka osób, tutaj, tu, tutaj tego kogutka. No one nie są jakoś bardzo ufne, ale też nie uciekają. Akurat tak się ustawiały tutaj cztery kogutki. No i co, tylko tyle chciałem was poinformować o tych stratach. No i to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.